Witajcie, tu Tofik Games, to jest kolejny przepiski odcinek. Na dzisiaj druga część budowy domu. Tu zrobiłem stajnię dla koników, tu już nie ma tego syfu, czyli tej niby stadniny. Tutaj trochę drzewek nie ma, ale chyba posadzę. No i ogólnie to dzisiaj dokończę ten domek, ale może być też trzecia część. Nie jestem pewien, ale prawdopodobnie będzie, bo nie wiem, czy po prostu się wyrobię. Dzisiaj to cały dach będzie na pewno na stówę zrobiony. Tu chyba już mam szyby naszykowane. No, 48 szyb. Przepraszam, że trochę zmieniłem, bo wcześniej tu było wejście, ale... No, tu było wejście. Ale zmieniłem tu, bo tu mam fajny pomysł na przedsionek i tu będzie taki balkon. Ogólnie. Tu też mam deski naszykowane. No i pomiędzy odcinkami trochę naszykowałem tych drewienek. No i tu gdzieś będzie balkon. Tu gdzieś chyba też mam trochę schodków. I tu tak ogólnie będą, ale chyba tu nie będzie, bo będzie tu kolumna. I ogólnie to tu w środku. Nie wiem, jak to jeszcze będzie urządzone. Pomyślę pomiędzy odcinkami, bo no teraz mi się nie chce. Mam tu crafting table. Porobię trochę tych deseczek. Dwa z takich chyba wystarczą. Trochę schodków. Na razie tyle wystarczy chyba. I będę musiał się przespać. A teraz, jak jeszcze nie mogę spać, to mam do Was pytanie. Napiszcie w komentarzu, chyba że mi YouTube wyłączy komentarze, czy zalepić ogólnie tą całą dziurę. Ja nie wiem, wasza decyzja. Tą, tą, tą oraz tą dziurę.
To jest wasza decyzja. Jeśli mi oczywiście YouTube nie zablokuje komentarze, to możecie napisać, jak myślicie. A teraz idę spać. Tego tu nie lubię. Znowu. Teraz jak będę wchodził, to przypomnę, żebyście zostawili subskrypcję oraz łapkę w górę, bo wtedy będzie mi się tak jakby lepiej, milej i lepiej robiło te odcinki i prawdopodobnie będą się pojawiały częściej, więc tylko nic nie tracicie, a wręcz zdobywacie. A teraz jedna z najgorszych części w każdym domu, czyli robienie dachu. Chyba nawet z dachu będą dwie części, jeśli się nie wyrobię. Jeśli się wyrobię w czasie 20 minut, no. Ogólnie straciłem moje spodenki. A i chyba sobie jeszcze zrobię żelazny secik. Bo już trochę mam. Najważniejszy ze wszystkich narzędzi to jest kilof, bo jeśli będziesz miał kilof, no to wtedy wykopujesz diaksy, no. <clears throat> Nowy secik. A ten w odstawkę idzie. To mięsko dałem. Gdzie ten pająk siedzi? Dobrze, że miałem secik, bo bym już nie żył. Znowu. Wreszcie. Chyba będę musiał dorobić. Nie chyba, tylko na pewno już.
Teraz już lepiej.
Naprawdę. No to połowa dachu skończona. Super. Co tu się dzieje? Jak się wydropi, to będzie naprawdę. A, jeszcze okno zapomniałem wstawić. Ale tak już się prześpię. Gdzie jest potwór? No co się dzieje? O, wreszcie mogę zasnąć.
Jak zrobię podłogę, to już na pewno będzie koniec filmiku. I ten filmik nie będzie zbyt długi, ale jednak będzie druga część. I prawdopodobnie jeszcze będzie trzecia. Wyłaź stąd, owca. Starczy, czy nie? Oczywiście, że nie starczy. 28 starczy? No to już mamy połowę dachu u mnie w domu, a więc super. Do kolejnego odcinka. Pa!